Witam serdecznie. Zanim przystąpimy do odcinka, chciałem tylko przypomnieć, że dzisiaj odbywa się finał Mistrzostw Świata, a jak wiecie, my razem z legalnymi bookmacherami mamy dla Was bardzo fajną, ciekawą ofertę, grę, w której możecie wziąć udział. Możecie wygrać dres Strong Ekipy, udział w odcinku i wiele, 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 wiele innych nagród. I moi kochani, to jest ostatni moment, żeby zagrać, bo już więcej meczów nie będzie. Sam jestem mega ciekawy, czy uda się Messiemu wreszcie zostać mistrzem świata, czy spełni swoje marzenie, czy po prostu dołoży tą cegiełkę do tego swojego triumfu, do tej swojej wspaniałej kariery, którą budował przez lata, czy jednak może Francuzi pokrzyżują mu plany i obronią tytuł mistrza świata. Także zapraszam serdecznie na mecz, ale zanim do tego przejdziemy, mam dla Was odpowiedzi na pytania, te, które udzielałem ja, Krzysiek i ABUS. A przypominam, że prowadzimy w konkursie influencerów, także nie macie do czynienia z byle jakimi ekspertami. Pytanie pierwsze. W meczu finałowym Mistrzostw Świata Argentyna-Francja padną minimum dwa gole. Podstawowy czas gry. Obstawiliśmy, że tak. Drugie. Obie drużyny strzelą gola w podstawowym czasie gry, tak lub nie. Obstawiamy, że tak. Trzecie. Pierwsza połowa meczu zakończy się remisem. Tak. Czwarte. Przynajmniej dziewięć rzutów rożnych w meczu. Podstawowy czas gry. Tak, nie. Tutaj zaznaczyliśmy, że nie. Pięć. Przynajmniej pięć żółtych kartek w meczu podstawowym czas gry. Tak. Za dwa punkty, nie za jeden. Tutaj zaznaczamy, że nie. Szóste. Padnie gol w pierwszych dwudziestu pięciu minutach gry. Szóste. Tak. Yy, lub nie. My zaznaczyliśmy nie. Siódme. Messi strzela gola, podstawowy czas gry. Zaznaczyliśmy tak. Mbappé strzeli gola, podstawowy czas gry. Zaznaczyliśmy tak. Dziewiąte. Czerwona kartka dla zawodnika w meczu, podstawowy czas gry i dogrywka. Zaznaczyliśmy, że nie. I dziesiąte. Ostatni gol decydujący o dogrywce w doliczonym czasie drugiej połowy. Tutaj ryzykujemy i zaznaczamy, że tak. Jak i przy reklamie, tak i podczas odcinku troszeczkę zmarzliśmy, także zapraszam serdecznie do oglądania i do zabawy razem z legalnymi bookmacherami.
Przez te opowieści z ławki to obcy jest na sto procent.
Ale nie poddajemy się, obiecaliśmy opowieść z ławki, są opowieści z ławki.
Są opowieści z mroźnej ławki.
Dupa mi przymarzła do tej ławki, ty człowieku.
Minus dziesięć stopni.
Tak jest.
Minus dziesięć stopni.
Poważnie wam mówię.
Gorzej jak ci dzwon przymarznie.
A, dzwon.
A dzwon, no dzwon, dzwon.
Dzwon jak przymarznie. <laughs> Ty, jakbyś miał... O właśnie, ty! O, mam do was dobre pytanie.
No.
Wyobraź sobie, że przymarzł wam dzwon, nie?
<laughs> No.
Ale słuchajcie, nie, słuchajcie uważnie. Jest taka sytuacja, tu nie ma ludzi i tak dalej.
Nie, lepiej nie.
Przymarzł wam dzwon.
No.
I albo...
<laughs> Ale jak ty byś chciał siedzieć na golasa, żeby ci przymarzł?
Ale dobra, jest sytuacja hipotetyczna, przymarza wam dzwon.
No.
Tobie przymarza tu, tobie przymarza na tamtej ławce.
No.
No.
Nie macie nic do jedzenia, nie macie nic do picia i taka pogoda się utrzymuje jeszcze przez pół roku, umrzecie z głodu. Ale możecie tego dzwona odciąć.
No. No.
Odcinacie dzwona, czy umieracie tu z głodu?
Odcinam dzwona.
Ja umieram. Umieram.
<laughs> Odcinasz dzwona?
Odcinam.
Ja umieram.
Ja chyba też bym umarł, kurwa.
Ja umieram.
Bez dzwona byś żył?
No jak bez dzwona byś chciał żyć?
Żyłby. A normalnie.
Ale nie stanę już.
No to co?
No to co, do sikania tylko rurkę będziesz miał?
No to miałem umrzeć?
No ja wolę umrzeć chyba bez No życie traci sens.
No ale to, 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 to jakie tu zadowolenie, zadowolenie z życia później mieć?
No to, no to człowieku, jak ja bym, jak ja bym umarł, to kto by te afery kręcił wszędzie? <laughs> Co?
<laughs> Ale ty, ale wyobraź sobie jakąś aferę, jakby się dowiedzieli ludzie, że dzwona nie masz.
No tak, ale no... No.
<laughs> Bo wyciąłeś.
Rurkę tylko masz.
Żona i tak by mnie kochała. I Dzieci zrobiłem już, to po co mi ten dzwon?
Myślisz? <laughs> O kurwa.
No tak, ale, ale...
To jest bardzo odważne przemyślenie.
Kilka dziewczyn miałem w życiu, trochę przeżyłem w życiu, to po co mi ten dzwon?
No tak, no ale chłopie, no bez...
Nie no, żartuję, no ale no gadamy, wiesz, no jakby tu U F O wylądowało teraz i trzech zielonych tam by podeszło do nas i zapytało się, zapytało się ile serii na biceps, no to, to takie same pytanie, no.
Ja bym z nim, ja bym wsiadł, poleciał.
Ale one by się...
Kto jest silniejszy, Ksena czy Van Damme?
No ale one by się nie zapytały ciebie, one by podeszły i powiedziały tak.
A są obce cywilizacje na sto procent,
Wierzysz w obce?
Ja wierzę.
oczywiście.
Ja też wierzę, musi być coś, kurwa, no.
Słuchaj.
No wszechświat jest bezkresny, o, poruszaliśmy ten poważny temat
E, wyobrażenie, wyobrażenie,
Tak, ale to w trasie,
ostatnio w trasie, jak byliśmy, nie?
wyobrażenie, wyobrażenie kosmosu, tylko nie, nie pamiętam od ilu, nie chciałbym tam się ten, ale od chyba, nie pamiętam właśnie od ilu lat, czy od dziewięćdziesiątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, czy od któregoś tam, czy od tysiąc dziewięćset tam któregoś, wzrosło od stu dwóch tysięcy lat świetlnych do dziewięćdziesięciu iluś bilionów lat świetlnych.
tak, ja też byłem.
Rozmiar.
Ja to jestem ciekaw, co ta obca cywilizacja, jak patrzę na naszą Ziemię, co sobie myśli.
Ale wiecie, że, wiecie, że jest y, odnaleziona planeta podobna do Ziemi. Nie, nie pamiętam, jak ona się nazywa, nie chcę też strzelić, czy to jest Kepler, nie wiem, jakoś tak.
Kurwa, jesteś astrolog.
I normalnie tam, wiesz, tylko my nie jesteśmy w stanie, kurczę, do niej dolecieć, nie?
To ja może ja jestem z kosmosu jakiegoś, ja nie, ja nie wiem o tym.
Myślisz?
<laughs> Co?
Ogląda, ostatnio oglądałem taki program, że na Marsie kiedyś normalnie była woda, było życie i tak dalej. Ileś tam bilionów lat temu wstecz, nie?
I, i co się stało?
Kamieniał Mars.
Słuchajcie, na pewno ktoś jest, bo na przykład, wiesz, te piramidy w Egipcie są bardzo e, ciekawe i...
To jest tak jak, to jest tak jak mówią, tak ty kiedyś mówiłeś, że słońce przestanie świecić. Słońce nie przestanie świecić. Słońce rozrośnie się do giganta i wchłonie cały układ słoneczny.
Kurde, ty, ja nie wiem, z takimi ekspertami tu siedzę od kosmosu.
Macie teraz na, ma, macie teraz na kanale Strong Ekipa stała się kanałem edukacyjnym i tu Krzysztof Radzikowski wykłada wam właśnie tutaj materiał na temat kos, kosmo, kosmosu, planet.
Tak, bo ja tak, bo ja... Słuchaj, nie. Słuchaj. Właśnie ja się, ja się interesuję ta, takimi rzeczami, no.
Tak, ale ja, to ja, słuchaj, ja nie mówię tu podśmiewająco się, nie? Ja tu mówię, że jesteś, że jesteś...
Kurde, powiem wam tak, z wami to jest coraz gorzej.
Dlaczego coraz gorzej? No kiedyś on mi mówi, że wiesz co będzie, jak słońce przestanie świecić i tak dalej.
Coraz gorzej.
No to odpaliłem.
No to...
Jakby przestało słońce świecić, to ostatni promień ten taki to i tak do nas doleci za ileś tam tysięcy lat.
No to patrz, to, to ciebie się...
Nieprawda.
To ciebie się pyta,
Nieprawda?
Nieprawda.
ciebie się pyta, co będzie, jak słońce wygaśnie, słyszysz?
Nieprawda, że doleci za ileś tysięcy lat, bo promień światła to jest sto trzydzieści ileś tysięcy kilometrów na sekundę.
Kurwa, no nie, nie, prze, nie przebije się, nie ma szans. To ty patrz, do niego masz pretensje, do mnie masz pretensje, mówisz, co było jakby dzwon przymarzł, że to jest sytuacja niemożliwa, a sam się zastanawiasz, co będzie, jak słońce zgaśnie. No to jest ta sama sytuacja.
A słońce nie zgaśnie.
No.
Słuchaj, miej szacunek, miej szacunek dla starszych i nie dyskutuj, dobrze?
Słońce rozrośnie się do olbrzyma gazowego i wchłonie. I wchłonie. A coś wam teraz powiem.
Młodzieńcze.
Coś wam teraz powiem, słuchajcie, bo macie firmy.
Święta idą. No.
Ja nie wiem, czy wy wiecie, ale nasze cudowne polskie państwo, cudowne władze, słuchaj, cudowne władze wprowadziły i to przegłosował, i to powiem, żeby się tu nie, nie wyli, że to tylko PiS czy tam coś, bo przegłosował to PiS, P O, cała ta koalicja, łącznie z Lewicą, razem wziętą.
Ale to są dwie. Druga, druga nie. No. No, no, no. Oj.
Oj.
Odcinek polityczny robi.
Powszechny, powszechny, nie, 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 chcę się do was odnieść, bo ty masz firmę, ty masz firmę.
Orędzie, orędzie będzie.
Powszechny obowiązek do y, trzydziesto bądź dziewięćdziesięciodniowego szkolenia wojskowego.
To, no to, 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 to.
Więc mogą cię, mogą cię zawinąć, a ciebie też.
Co ty gadasz?
Czaj, żeby się...
Poważnie?
Dobra.
A ciebie nie?
No, mnie też, ale wy macie firmy, no ja nie.
A, to jak mam firmę, to muszę być żołnierzem na to wychodzi, tak?
A, o to mi chodzi.
Nie musisz być, tylko że masz jednoosobową działalność.
Przeszkolony muszę być, tak?
Nie, nie, nie chodzi o to. Tylko że ty prowadzisz firmę, ty prowadzisz firmę. I w tym momencie cię zawijają na czterdzieści dni, na pięćdziesiąt, na trzydzieści i kto się firmą zajmie?
No, no, no. Gajowy.
No właśnie. No i co wtedy?
Ach, tam powiem wam, ja tam nie, wiecie co, ja,
Ale można obejść to.
Ty,
ja, ja powiem
To można, to
nastraszyłeś mnie trochę teraz.
ci, Krzysztof, nie, ja powiem ci, Krzy, ja powiem ci, Krzysztof, nie chcę się odnosić tutaj do tego, co mi się tam podoba, nie podoba, bo
można obejść. To można obejść. Nie, nie powołują posłów, senatorów, burmistrzów, yy, tej całej administracji i radnych miejskich.
No ale ja nie jestem radnym nigdzie.
<laughs> No nie.
Chyba, że, chyba, że chcesz mnie w Łowiczu wybrać, to mogę być.
Ale słuchajcie, bo to ogólnie teraz wiesz. No, no ja się też tym zmartwiłem, no bo masz małe dziecko,
ty nie możesz, Karwat, być
Co?
masz małe dziecko w domu.
radnym w Łowiczu, bo byś ludzi koksował.
Czemu? <laughs> Ja bym miał obowiązkowe koksowanie w każdą środę by było.
<laughs> Obowiązkowe koksowanie.
Słuchajcie, ja się tym trochę, ja się, ja się tym trochę, słuchajcie, ja się tym trochę zmartwiłem, no bo kurczę, no fajnie masz wszystko, wszystko się układa i nagle dostajesz pisemko, że trzeba się gdzieś zgłosić na jakieś szkolenie, nie?
Na rynku. Zastrzyki obowiązkowe. Jak szczepionki były obowiązkowe, to miałem zastrzyki.
Kiedyś go, mogę, mogę wam powiedzieć taką historię, nie? Kiedyś takich gości szukaliśmy i to ty, tylko Kaczor wie, że to jest fakt autentyczny, ta opowieść. Kiedyś takich gości tutaj szukaliśmy, co mieli po dwa metry wzrostu, no nie?
Kurwa, zimno mi No.
To, to nie wiem, czy to mówiłem już na odcinku, czy nie mówiłem, to znalazłem ich po...
A po skarpetkach.
Yy, szukaliśmy ich po osiedlach i na, na, oni mieli po dwa metry wzrostu i na, na parterze na jednym z, w jednym z bloków suszyły się takie skarpetki, nie? I po tych skarpetkach ich, ich znalazłem.
To Yeti jakieś chyba, kurwa.
No, tam po czterdzieści osiem dziewięć była stopa, nie? I mówię, ty, na sto procent tu mieszkają, bo jest, mówię, taka skarpeta się suszy na balkonie, nie?
Ojej. A tu...
I, do, i to dobrze powiedziałem, nie?
A tam chłop mieszkał, co paznokci nie obcinał.
Nie, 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 nie,
Ale powiem wam, ale
<laughs>
nie, to, to byli oni, nie?
powiem wam, że w Dubsku mi jest tak zimno.
No, zima jest, jak jest zima, to musi być zima.
No, ja, ja powiem ci, ta ławka, powiem ci, jak się rozchoruję przez tą ławkę, to nie wiem, co zrobię.
Ale teraz mi się przypomniał, teraz mi się przypomniał taki odcinek, odcinek z Misia.
No ale to, to już tutaj
Pani kierowniczko, zima jest, to musi być zimno. Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja cały czas palę. <laughs> A tam gościu.
oglądałem.
Zjem sobie ten baton białkowy.
Batona masz? A, można.
Protein batons.
Protein, baton.
Kurwa, teraz forma, cały czas batony proteinowe.
Forma, batony.
Nie, powiem wam, drodzy widzowie,
A palisz czy ograniczasz? Czy rzuciłeś?
nie interesuj się, bo kociej dostaniesz.
<laughs> No ale ja też bym chciał poznać tą wersję.
Bo dzisiaj jechaliśmy samochodem i on się mnie pytał, czy palisz, a ja mówię...
Nie, nie stwierdziłem teraz, dajcie mi powiedzieć, bo jestem najstarszy tutaj. Słuchajcie, moi widzowie, stwierdziłem, że należy wam się sprostowanie odnośnie mojej formy.
Ojej.
Powiem wam, powiem wam szczerze.
A palenia?
Powiem wam, zaraz odniosę się do wszystkiego.
<laughs> O kurwa.
Powiem wam szczerze.
To mocny odcinek będzie.
Trenuję, trenuję, chodzę po dziesięć kilometrów, nawet jak jest zimno.
Korzeniowski.
Poniedziałek, wtorek, środa mam przerwę, czwartek, piątek chodzę.
Ręce do góry.
Ale muszę wam się przyznać szczerze, że się przeliczyłem.
Kurwa, już.
Przeliczyłem się formy...
Z tym, z tym chodzeniem czy z czym?
Nie, z formą.
A.
I w cztery miesiące, czy w trzy, ja przynajmniej Bez środków dopingujących nie jestem w stanie zrobić formy i to wam przyznaję.
Dwie pary butów, stary.
Schudłem dziesięć kilo, lepiej, wygl- lepiej wyglądam, lepiej się czuję, naprawdę, uwierzcie mi, dobrze jem, trenuję, ale tej formy nie udało mi się zrobić i to jest moje sprostowanie odnośnie formy.
No to i tak jest zajebiście.
Po prostu przeliczyłem się z tym, co powiedziałem i tyle. Ale mogę wam...
No ale słuchaj, ale nawy, nawyki żywieniowe zmieniłeś, czyli kurde jakieś, wiesz, plusy masz tego wszystkiego, nie?
No nie wiem, no wy widzicie, jak wyglądam, nie? No najlepiej...
Jest chuj. No lepiej, no.
Lepiej.
Schudłem, powiem wam szczerze, schudłem dziesięć kilo. Nie, nie, na pewno nie wrócę do takiej wagi sto dwadzieścia kilo, to na pewno już nie wrócę. Co najwyżej do dołu.
A ja ci coś powiem, nigdy nie mów nigdy, może przyjdzie taka, gdyby chciał być znowu wielki, znowu dwieście wyciskać i, <coughs> i, i nabierzesz wagi.
No ale to sto osiemdziesiąt to wycisnę, nie?
Ale jakbyś chciał tak typowo iść pod, pod, pod wyciskanie na przykład sobie, nie?
Nie, weźmie.
Powiem wam, powiem wam szczerze, nie wiedziałem, że to idzie tak ciężko, bo ja dorwałem się do tego, zacząłem jeździć z jednej skrajności w drugą skrajność. Zacząłem jeździć na rowerze, latać, ćwiczyć, to, tamto. Schudłem pięć kilo, mówię, kurde, idzie, mówię, elegancko, mówię, dam radę, no nie? Ale to nie tak szybko. To nie, nie zrobisz takiej formy. Jeżeli hodowałeś tą melasę dwadzieścia lat, to przynajmniej ja, mówię, przynajmniej ja bez jakichś tam środków dopingujących, a których nie biorę, nie jestem w stanie zrobić formy w trzy czy cztery miesiące. Rok to jest minimum. Także przeliczy, przeliczyłem się z tym, tam Konrad mnie uprzedzał.
Więcej nawet. Mówiłem.
Konrad mnie uprzedzał, mówi, ty, to nie tak hop siup, nie tak hop siup. No mówię, co ty, Konrad, gadasz? Mówię, dobrze idzie. Ale to niestety, muszę przyznać, że się przeliczyłem.
No ale słuchaj, i tak na plus wyszedłeś, no wagę zgubiłeś, nawyki żywieniowe zmieniłeś, lepiej.
Lepiej się czuję.
Papierochy.
O.
Papierochy, powiem szczerze, popalam.
Bo palasz.
Dobra.
Popalam, powiem szczerze, ciężko jest mi wyjść z tego nałogu.
A może, możemy coś powiedzieć z Krzysztofem, czy się, czy się obrazisz?
Możecie. Nie.
Dzisiaj jechaliśmy z Krzysztofem, no i napisał do nas gościu, <laughs> napisał, napisał, cicho, napisał do nas gościu, znaczy to jest, to jest śmieszne, napisał do nas chłop, napisał do nas chłop na Strong Ekipie, że chciał nam serdecznie podziękować, bo dzięki naszemu kanałowi yy, rzucił alkohol.
Tak.
Tak.
No, a my się, ale, no, a my się z Krzysztofem śmiejemy, ciekawe, ale cieka jesteś ciekawy, czy rzucił tak jak ABUS palenie.
Dostałem, do, do mnie napisał ten chłop. A ja powiem ci, że... Ale nie. A trzeźwy był?
<laughs> Co, co drugi dzień setkę wali.
A trzeźwy był? A trzeźwy był?
No nie wiem, nie, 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 nie wiem.
Albo może, albo może łyk to się nie liczy.
Nie, do mnie na... Nie, ale do mnie napisał...
W każdą środę jest wolne.
Ale do mnie napisał ten chłop. I ja aż fajnie mi się zrobiło. Mówię, kurwa, mówię coś pozytywnego. Chłop rzucił alkohol, wiesz.
No.
Fajnie się czyta takie wiadomości, naprawdę.
Ale nie wiadomo, czy nie przy przykładu ciebie właśnie nie ma.
Słuchajcie, ja, do, ja, ja, dostaję, ja dostaję też wiele wiadomości, że moje materiały odnośnie depresji ludziom pomagają i powiem wam szczerze, cieszę się z tego bardzo. Nie jestem w stanie odpisywać na te wiadomości, ale bardzo się cieszę i pamiętajcie, pamiętajcie, że przyjdzie ten dzień, że wyjdziecie na tą prostą, bo żaden człowiek nie żyje w lękach do końca życia, także przetrwać ten ciężki czas, a na pewno zaświeci dla was słońce, tego wam życzę.
I jeszcze tutaj, i jeszcze tutaj do, do tego właśnie chłopaka, tu żarty żartami, ale naprawdę, jeżeli ci się udało wyjść z tego nałogu, to wielkie gratulacje,
Tak.
Tak.
mega. Jeżeli się chociaż w, małym, małym stopniu przyczyniliśmy do tego, to i tak jesteśmy z tego dumni, także
Przyczyniliśmy w jednym procencie. Tak.
Tylko żebyś nie popłynął z falą ciepłej zalewajki.
żebyś, żebyś wytrwał w swoim postanowieniu i jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla ciebie i dla twojej rodziny i mega, że, mega, że ci się udało pokonać twój problem.
Tak. Trwaj w tym.
Oczywiście, że tak. Ja jestem bardzo zadowolony. Z dobrych uczynków.
Słuchajcie, a pamiętacie, jak w tym roku tu na łyżwach cię, Konrad, uczyliśmy jeździć?
No i średnio mnie nauczyliście, bo do tej pory jeździć nie umiem.
<laughs>
No ale moglibyśmy taki odcinek z łyżew pod, powtórzyć. Z jazdy na łyżwach.
Tak.
Kurde, nawet w taką pogodę ciężko, ciężko gadać, w ogóle myśli się nie zbierają.
W nosie zamarza. Baby, baby w nosie zamarzają.
No. Ja to
<laughs>
Minus dziewięć jest.
myśli nie mogę. Więcej.
Ale dobrze, ale ja coś wam powiem. Fajnie, bo to jest, ja mam nadzieję ogólnie, no słyszałem w pogodzie, że w niedzielę ma być plus już pięć czy tam ileś. Jak to zacznie topić, to będzie
Tak.
Nie no, lipa.
katastrofa. Ale ja bym bardzo chciał, żeby w końcu taka pogoda była na święta.
Kurde, bo no.
A święta bez śniegu podobno.
Tak?
Ta.
Tak.
Co ty gadasz?
Ale nie martwcie się, nie martwcie się.
Znowu?
Co ty robisz? Nie martwcie się, bo za morda mi zamarzła. Nie martwcie się, że święta bez śniegu, dlatego, że...
Kurwa, morda zamarza tak.
Nie martwcie się.
Podniebienie, podniebienie drapie to...
Nie martwcie się, że kur... nie martwcie się, że święta bez śniegu, bo pamiętajcie, że zawsze macie nas.
A co my mamy ze śniegiem wspólnego?
A nic nie mamy ze śniegiem wspólnego, ale zrobimy dobry odcinek na święta dla ludzi.
O, no to jest pomysł.
Zrobimy.
No, a co ty myślałeś? Że śnieg musi być ważne, że my będziemy na święta, a nie tam śnieg jakiś.
A ja mam nawet fajny.
Nie no.
Będziemy taką tradycją jak Kevinsa w domu. Na
No.
Tak.
święta jakiś odcinek zawsze.
Ciebie, ciebie ubierzemy w bombki.
Nie? Za co mnie?
Chodźcie się przebierzemy za jakieś choinki, pójdziemy gdzieś w plener, to ja, ja jestem wtedy w swoim żywiole, no.
Dawaj się przebierzecie, przebierzemy się z was za Mikołaja, dwóch za reniferów i będziemy jeździć. Tak.
Ale dawaj się przebierzemy, mówię ci, w takie te Mik Mikołajki. Widziałem na TikToku teraz gościu szedł, zgrabne nogi miał nawet, wiesz, w szpilkach.
Za kobietę się nie przebieram, od razu mówię.
Ale ja się przebieram, a co to?
A ja nie ma opcji.
Ja mam pomysł na odcinek, ale to wam później powiem.
Coś się wymyśli, coś się wymyśli.
Nie ma opcji.
Tak jest.
Tak jest.
Ale zimno. Ojej ja.
Chyba, żeby kulik twingiem zorganizować.
Gdzieś w lesie.
Ty, Konrad, a może kurwa szybki kurs tego e, francuskiego? Bo teraz <laughs> jest w modzie język francus, francuski.
Że...
Kudemon?
Cuidemont, Joli papon.
Quidemu? Quidemu?
<laughs>
Kurwa.
Dobry jest, on jest dobry, naprawdę jest dobry.
Po co wilka wywołuje z lasu? Nie no, ale właśnie wracając do, do tych, tak jak poruszyłeś te Free Fight, co sądzicie o tej walce Murańskiego z Najmanem?
Be, bez sensu to jest.
Dla mnie też trochę bez sensu.
No to jest bez, bez, bez sensu, no kto...
To, to moim zdaniem tu już kto przegra, to powinien opuścić internet.
Znaczy tu już, yy, znaczy tu już,
No ale Najman przegrał tyle razy i nie opuścił internetu wcale.
No ale dlaczego od razu Marcina skazałeś na klęskę?
słuchajcie.
Ja, bo wydaje mi się, że Jacek wygra, Murański.
Jacek z Marcinem? Wydaje się, że wygra?
Tak.
No słuchajcie, no po ostatniej walce Marcina, no to Marcin się nie popisał, no nie będziemy dużo...
Jakby się, jakby się...
Bo, ale zobacz, ja, zobacz walki Jacka Murańskiego. Nie można mu odmówić, yy, bo się, bo się prał.
No walczy, no walczy. No. Dostaje, ale walczy.
Ja, tam, co tam gada w tym interne-, co, co gada w tym internecie, to, to jest jedno, ale ja mówię, ja mówię czysto, czysto o walce typowo, a zobaczmy Naj, Najmana Marcina, nie?
Znaczy prał, no dostawał.
No,
No tak, ale Jacques Murański, Jacques Murański Nie miał zawodnika takiego, który potrafi przylać.
No ale teraz Kudemon zrobi takie, że...
No Kudemon zrobi, ale Kudemon, Kudemon. No kto go miał uderzyć? Pasut?
No ale pasu młody chłopak też, wiesz, no.
No młody chłopak, ja lubię tego Pasuta ogólnie i, i, i ten Pasut, powiem ci, ten Pasut fajną zrobił ogólnie otoczkę w, yy, pośród tej, yy, przy
No ale Arek Tańcula. Fajny gość.
Ile Murański miał walk w ogóle?
tej gali, nie?
Ile Murański miał walk?
A ty nie... Dwie. Z Tańculą i z Pasutem. Trzy. Dwa razy z Tańculą i raz z Pasutem.
Słuchajcie, ja, ja powiem tak, nie, no nie gniewajcie się, no nie, bo ja też Tańculę bardzo lubię tego chłopa, yy, Arka bardzo lubię, on jest dobrym fighterem, dobrym freak fighterem, ale no nie, nie, dziwi mnie jedna rzecz. Jak można uderzyć kogoś sto pięćdziesiąt razy czysto w twarz, bo te ciosy były liczone, nie? sto pięćdziesiąt razy i ktoś stoi na nogach.
Kurde, no nie, może czysto nie trafić, wiesz, to też amortyzacja jakaś, nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, nie?
No nie, ja się pytam, ja, słuchaj, no, ja, ja nie ma, słuchaj, ja nie mam wiedzy, no ale no jak można kogoś sto pięćdziesiąt razy uderzyć w twarz i ktoś stoi, nie?
Ja nie jestem specjalistą też od tego, wiesz, ja...
No wytłumacz
Wiesz, no.
Nie wiem, ciężko, ciężko mi jest.
mi to. No wy trenujecie teraz sztuki walki, no to ja jestem laikiem, no to, no, no, no to wytłumaczcie mi to, nie?
Słuchaj. Słuchaj, no to jest, to jest ciężkie do wytłumaczenia, ale z drugiej strony, no...
No to mnie dziwi, nie?
No nie, no nie wiem, co tu powiedzieć o Najmanie, no bo kurczę, no jak on się nie, nie przygotowuje do, do tych walk, tylko wychodzi, bierze kasę, no to bez sensu ta walka jest.
Znaczy to są, słuchajcie, no ale, ale odkryłeś teraz Amerykę, no to są tylko wyjścia po pieniądze, no.
No ale no to ja tego nie rozumiem, no to słuchaj, no idziesz gdzieś, ogląda cię cała Polska, cała rodzina cię widzi, jak możesz się tego nie przygotować?
No nie powinno coś takiego być. No.
Nie, nie mogę tego zrozumieć.
Szczerze, szczerze mnie ta walka na przykład w ogóle nie interesuje.
Nie mogę, a...
Ja ci mogę powiedzieć, jak ta walka się ten, jak ta walka, jak, jak ta, jak ta walka się odbędzie, no.
No ciekaw jestem, no.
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 Szczerze,
No.
No.
moim zda-, zdaniem wygra Żak Murański.
No to tak jak ja uważam.
Moim zdaniem wygra Żak Mu-, Murański, no.
Też tak.
No już jest, słuchaj, no jest.
A jeszcze, a jeszcze, a jeszcze do tej walki, za czym to się wszystko odbędzie, będzie najazd jednej rodziny na drugą, co już w ogóle nie powinno się odbyć.
Dobra, panowie, tam Murański z Najmanem. W sobotę y, Mamed Chalidow, Mariusz Pudzianowski. Jak obstawiamy?
A, tak. Ty, ale widziałem po kursach, jest jeden siedem na Mameda, dwa coś na...
Mameda. A wcześniej było po, porówno, nie?
Wcześniej było porówno, teraz tak. Ale no jest, nowe kolano jest podobno, także...
Ja, ja powiem wam szczerze, ja, ja powiem wam szczerze, kochani widzowie, miałem przyjemność i sparować, znaczy sparować przyjemność miałem z Mamedem, z Mariuszem miałem trening.
<laughs>
Ciężka, moim zdaniem ciężka bardzo walka do... Kurna, jak ten sam gość do mnie dzwoni dziesiąty raz i nie odbieram, to jest jakiś walnięty, no. Może...
Dzięki zjeba. Kasę stawiam na Mameda.
Ja wam powiem, że tej walki w życiu...
Z całym szacunkiem do dwóch zawodników, bo tam też dostałem kupę wiadomości, że pomagam temu, a od tego się wywodzę i tak dalej, i tak dalej. No i chuj z tym, skoro pomóc można każdemu, tak? Skoro ten potrzebuje cięższego, no to przecież nie będę robił za dziewięćdziesięciopięciokilogramowego gościa, tak? A znam jednego i drugiego.
Ja jestem za Mamedem.
I kasę stawiam na Mameda, no.
Ja powiem szczerze, nie obstawiam tej walki, ale miło będzie mi ją oglądać się z tego względu, z tego względu będzie mi ją oglądać, że brałem udział się w przygotowaniach tej Mameda Chalidowa, więc kurde, to są chyba jeden z większych moich przeżyć w życiu tak naprawdę, nie?
A ja obstawię, ja obstawiam.
Powiem wam, się nie spodziewałem takiej wagi, takiej formy Mameda w, te, w takim wieku.
No tak, no, no. Ty to ABUS, ale śmie śmiejesz się, zobacz, patrz, ja mam lat dwadzieścia, dwadzieścia sześć, ja jak się zaczynało K S W, to miałem lat dwa tysiące dziewiąty później walczył, tak?
Bo... Tak.
A ja mam lat czterdzieści trzy, czterdzieści plus trzy, albo trzydzieści dziewięć plus, plus cztery, jak wolisz.
No ale zobacz. Ale ty nie rozumiesz tego, zobacz, nie rozumiesz tego takiego, takiego głodu, głodu sportowego, no.
Wiem, no wiem, rozumiem cię, masz rację.
Ja go oglądałem jako dzieciak, wiesz, i, i miałem, miałem przyjemność, wiesz, kurde, boksować takim...
Tak, to jest twój y, autorytet, tak, rozumiem.
No i, i wytłumacz mi to, wytłumacz mi to.
Tak, roz...
Ja proponuję wstać z tej ławki już i iść.
Ja nie wiem, czy jestem w stanie wstać z tej ławki w ogóle.
Dzwon przymarzł?
Dzwon przy
<laughs> Albo włosy,
Dzwon przymarzł?
Chcesz podać, ty tam kebab jest, to ci nóż przyniosę, to akurat będzie dobry odcinek.
albo włosy łonowe.
Mówię, że odcinek słaby, to...
Dobra, mordeczki, słuchajcie, kończymy. Ja jak zwykle was serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie, że zawsze jestem z wami na dobre i na złe. E, życzę wam wszystkiego dobrego, spokojnych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Jeszcze będę wam życzył później jeszcze raz, bo to jeszcze troszkę za wcześnie na to. Póki co zdrówka, szczęścia, pomarańczy. Mówiłem to ja, Kevin Levrone, Everybody Płyta Pilśniowa. Dziękuję, miewam majowe sny. Zawsze jestem z wami. Czerstwy Horacio! <laughs>
Ja jestem ciekawy, ja jestem ciekawy, czy wszyscy to załapią teraz, co powiem.
No, może być problem.
Ale...
Zimno jest.
Content jest czerstwy, więc ma być czerstwo.
Content jest, content jest tak.
Pamiętaj, że masz być, ma być prosto i czerstwo.
Słuchajcie. E, rozmawia dwóch jasnowidzów. Wiesz co? Wiem.
Ja.
<laughs> Dobre, to mi się podobało.
Boże, jedyny. Kończymy ten program. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję.
A to mi się podobało, jak była kochał.
Dobre, no.
Dobre.
Tak, to był najlepszy, to był twój najlepszy suchar, jaki wygłosiłeś w tych programach.
Dzieciakom, dzieciakom opowiem w domu.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, żeby zrobić komentarz i nie wydzwaniać bez powodu. Dzięki, na razie.
Dziękuję.